Hej, wiesz co? Jesteś piękna i cudowna. Wiesz co, nie mogę o tobie zapomnieć. Naprawdę, jesteś najładniejsza. No, piękna jesteś. Jesteś piękna. To ci mówię, naprawdę jesteś piękna taka, że hej, nie? Piękna jesteś, naprawdę. No piękna jesteś, no piękna i cudowna. Cudowna. No to cudowna przecież, znam cię tydzień czasu, a ja już wiem, że ty jesteś cudowna. Mam taką halucynację, powiem ci, że <laughs> wyprzedzam wszystkich w kolejce, bo jak stali wszyscy w kolejkach po rozum, to ja stałem po halucynację i ja mam największą halucynację w historii świata, nie? Dlatego ja wiem, że ty jesteś cudowna, to ja wiem, nie? Wiem to najlepiej. Nigdy przy żadnej atrakcyjnej wizualnie kobiecie nie mów takich bzdur, nie mów takich sloganów, nie mów takich po prostu zdań, bo to będzie wasze <laughs> ostatnie spotkanie. <clears throat> Ona będzie czuła ciebie jak takiego pana ulotkarza. Wyobraź sobie, że jesteś w mieszkaniu jakimś, czy w domku. No i przecież non stop ktoś przyjeżdża z ulotką, no to przecież to idzie zwariować. Tych ulotek czasami jest pełno w skrzynce, albo dzwonią do ciebie <laughs> z jakiejś infolinii i ciągle o coś pytają. No to przecież co robisz? No kładziesz słuchawkę w większości przypadków. Tak się większość ludzi zachowuje. I tak samo z nią. No jeżeli ty jesteś taki sam jak pan ulotka, od których ona dostaje codziennie po 20, czyli niczym się nie wyróżniasz, jesteś tak jak call center, których ona odbiera i kładzie od razu słuchawkę i mówisz ciągle jej to samo, że jest piękna, że jest cudowna, że jest taka i owaka, a ona faktycznie jest piękna i piękna, jest piękna wizualnie, bo cudowna to nie wiesz jaka jest, bo tylko halucynacja ci poniosła, bo każdy z nas jest dobry i zły, <laughs> więc ciężko tutaj mówić o jej cudowności po 2 dniach, po 5, po 10, po miesiącu. I twoja halucynacja, pozwól, żeby <laughs> to odsapnęła, daje światło czerwone, a nie powtarzaj nigdy tej kobiecie, że jest piękna. Na pewno zapunktujesz, gdy powiesz tej kobiecie coś, co nie powiedział nikt inny, ewentualnie coś, co będzie odwróceniem jej piękna w coś innego, w jakiś żart, w coś, co <laughs> będzie zabawne, komiczne, coś, co być może ją zaintryguje, ale na pewno to nie będzie to, gdy powiesz pięknej kobiecie, że jest piękna, ponieważ ona już to przed tobą słyszała dzisiaj 15 razy. Więc powiesz, że jesteś 16, a ona nie chce z 16 mieć nic wspólnego, bo tamci wcześniejsi chociaż to lepiej mówili i lepiej od ciebie często wyglądali. Ale to, że oni lepiej od ciebie wyglądali, nie przekreśla ciebie, żebyś ich wypunktował czymś interesującym, czymś ciekawym, czymś fajnym. Ja wielokrotnie, widząc się z atrakcyjną, seksowną kobietą, bardzo ładną, taką, że zapierało dech w piersiach, <laughs> Nigdy nie byłbym w stanie jej powiedzieć, że jest piękna, bo bym czuł się po prostu jak normalny. Odpowiedz sobie sam na to pytanie. Zawsze odwracałem trochę kota ogonem, <laughs> trochę powiedziałem, często jak była brunetką, no bo pamiętam słowa mojego kolegi, on mówi, a mi się tylko brunetki podobają, blondynki jemu się w ogóle nie podobają. Takiego miałem kolegę, który mówi, że jemu się tylko brunetki podobają, blondynki on nawet nie spojrzy. I przykładowo ona była blondynką, to ja mówiłem, a wiesz, są faceci, którym się brunetki podobają, blondynki, no nie do końca, wiesz, ta skóra, to, tamto, te włosy na rękach. I tak można, wiesz, w kółko, można odwrócić kota ogonem i blondynkę, i brunetkę i można dostrzec w niej inne rzeczy, które, czy ciekawy zapach, powąchać jej szyję, dotknąć ją, dostrzec jej również ciekawą, być może jakąś garderobę ma na sobie, jeżeli się pod warunkiem, że się znasz, bo jak się nie znasz, no to już automatycznie masz, kobiety lubią komplementy bardziej w tym kierunku. Może dostrzeżesz coś ciekawego w jej głowie, w jej intelekcie, w czymś tam. I to warto takie delikatne komplementy, że też nie przesadzać na pierwszych randkach, ale ona ma czuć w tobie faceta, pewnego siebie, konkretnego, zdecydowanego, wyluzowanego, uśmiechniętego. A jak ty tam będziesz przestraszony, będziesz odsuwał krzesełko i będziesz mówił, że ona jest piękna, to po prostu będzie wasze pierwsze i ostatnie spotkanie. Ona powie, no <laughs> nawet ciebie nie będzie pamiętała w kolejce, który byłeś i na drugi dzień być może nawet ci nie rozpozna w galerii, że dzień wcześniej siedzieliście i ty powtarzałeś jej, że jest piękna. Ale jeżeli dotrzesz do jej wnętrza, dotrzesz do jej głowy, dotrzesz do innych rzeczy, które ona gdzieś tam w sobie posiada, to będzie pamiętała cię zawsze. Zawsze powtarzam. Pewnych <laughs> mężczyzn pamiętamy zawsze, pewne kobiety również będziemy pamiętać do końca życia. Takie jest powiedzenie bez względu na to, gdzieś tam kiedyś słyszałem, jak miałem 20 kilka lat, słyszałem takie powiedzenie, że bez względu na to, czy mamy tysiące kobiet, czy znamy tysiące kobiet, to będziemy pamiętali kilka. I tak samo dotyczy to mężczyzn. Więc zastanów się, jakim chcesz być mężczyzną dla niej. To jest bardzo ważny temat, bardzo interesujący temat i to jest temat, który może zmienić również twoje życie. W każdym bądź razie, gdybyś nie wiedział, jak to zrobić, na dole masz link do moich szkoleń akademia-dm.pl. Zapisz się już teraz. Jak zawsze osobiście dziś pozdrawiam Cię z pięknego Szczecina. Życzę jak najwięcej cudownych randek i pamiętaj o tym, że to Ty decydujesz, co Ty do niej ciekawego powiesz. Hej!